Find the Dragon Balls before the eclipse.
Let's go.
We'll go, but we go together.
W całej historii anime oraz mang mieliśmy przyjemność lub też nie do końca oglądać wiele adaptacji w wersjach filmowych. Nie każda z nich jednak była dobra. Dajmy na ten przykład film Dragon Ball Evolution, gdzie niewiele wątków trzymało się kupy, a dobór aktorów był kontrowersyjny i po prostu niepasujący do sytuacji. Na przykład postać Goku czy też Bulmy. Oczywiście były takie perełki jak postać Scarlett Johansson w Ghost in the Shell, która swoją rolę w tym filmie odegrała bardzo dobrze, bo postać Marior grana przez Scarlett yy, nabrała głębi yy, i dobrze się oglądało ten film. Brak powiązania fabularnego z mangą czy też anime ma bardzo duży wpływ na to, czy dany film live action będzie dobrze przyjęty. I tak jak mamy tutaj wspomnianego już Dragon Ball Evolution z dwa tysiące dziewiątego roku, czy też Ghost in the Shield z dwa tysiące siedemnastego roku, które to niestety najlepiej nie wyszły względem fabularnym co do oryginału, kazały bardzo dużo błędów i brak spójności z japońskimi oryginałami. Całkiem nieźle na tle tych dwóch wcześniej wspomnianych filmów wypada Full Metal Alchemist oraz Bleach, które wyszły w dwa tysiące siedemnastym i osiemnastym roku. Niemniej brak spójności, pomijane postacie, spora ilość części pobocznych postaci, które odegrały kluczowe role, niestety spowodował, iż nie były to dobrze odebrane przez fanów i widzów adaptacje. Przykładowo live action Bleacha nie ukazał nam dobrej strony takich pomysłów. Tutaj można spokojnie przytoczyć spłycenie całej fabuły i skrócenie historii tak, aby cały sezon zmieścił się w ramówce godzinowej. Co niestety nie dało dobrego efektu, a fani byli tym faktem zawiedzeni. Efekty specjalne w filmowych adaptacjach znanych serii anime czy mangi wyglądają po prostu niestety sztucznie. Zwłaszcza jeśli chodzi o y, walkę, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju y, magiczne y, rzeczy, które zostały ukazane, zwłaszcza w Bleachu, jeśli chodzi o broń, o wszelkiego rodzaju walkę, y, pojawienie się tak zwanie tych złych, nie do końca wpłynęło również dobrze na to, żeby fajnie się film oglądało. Zwłaszcza że w seriach anime jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Niestety filmy aktorskie, które powinny być powiązane chociażby z anime, a najlepiej z samą mangą, nie zawsze są dobrym pomysłem. Mam cichą nadzieję, że w przyszłości pojawią się lepsze wersje tych adaptacji i nareszcie będzie co podziwiać. Ja się z wami żegnam, usłyszymy się w kolejnym filmie. Na razie.